Łowienie z rzutu stało się coraz bardziej popularne, czyli czasami wybieramy łowiska, gdzie naprawdę musimy rzucać. Jest to dla nas zbytnio komfortowe. Nauczeni jesteśmy wiecznie modeli, pontonów, wywózek dalekich. Fox przygotował dla Was 4 modele wędzisk, czyli typowo kijów do spombowania. Oczywiście możemy także użyć go jako markera. Testuję dla Was wszystkie modele tych spodów, czyli rzucimy sobie, zobaczymy. Być może moja opinia wśród tych wędek pozwoli Wam wybrać kij właśnie do takich celów, jakich potrzebujecie. 4 modele, każdy o innej akcji, czyli przedział cenowy, tak jak tutaj wcześniej Wam mówiłem, od 250 zł dla wędkarzy z mniejszym budżetem, po naprawdę typową katapultę do dalekich rzutów, czyli Horizon X5. Tutaj naprawdę tym kijem można sobie pozwolić na rzuty nawet dużym spombem na odległość 180 metrów. Przetestuję te wszystkie kije dla Was specjalnie i powiem Wam w skrócie, jakie moje wrażenia właśnie z tych wędek. Spod marker EOS 12 105 LBS-ów. Kij przeznaczony nie tylko do spombowania, ale do mierzenia głębokości markerem, czyli wymierzymy to sobie bardzo dokładnie. Kij wykończony bardzo ładnie w czarnym macie, przelotki SIG, długość 3,60. Proponowałbym ten kij właśnie do takiego łowienia do 100 metrów. O takiej akcji parabolicznej, czyli i tego markera, te dno poczujemy i odpowiednio rzucimy tym spodem. Bardzo celnie się tym kijem się rzuca do tych 100 metrów, tak jak powiedziałem, przedział cenowy bardzo przystępny, czyli może tutaj o cenach nie będę Wam mówił, ale sprawdźcie sobie w sklepach internetowych, bo naprawdę warto. Bardzo polecam do 100 metrów. W takim przedziale cenowym kij niskobudżetowy, czyli tu bez problemu możemy naprawdę z całej siły pociągnąć tego spomba. Także nie martwmy się tutaj, że złamiemy kilkaset złotych, tylko naprawdę też na każdą kieszeń. Tak jak mówiłem, bardzo celny, odpowiednio dużo zanęty, średni spomb, duży spomb, rakieta Impact, także tutaj kij wszelkiego zastosowania.
Horizon X3 w wersji 13-stopowej w takim oldschoolowym wykończeniu, czyli takie blanki mieliśmy kilka lat, dobrych kilka lat temu, w czarnym wykończeniu. Pierwsza przelotka 50. Tutaj o takiej bardziej proagresywnej akcji, czyli polecane do takich średnich dystansów. Bardzo pięknie wykończony kij. Tutaj naprawdę średnie dystanse do osiągnięcia, czyli tę odległość 120-130 metrów. Bardzo ładnie się ten kij ładuje, czyli tutaj nie mamy problemu z posłaniem dużego spomba na te 130 metrów. Nie jest zbyt ciężki, także tutaj nawet ręce nam się nie męczą przy tym kiju. Jeżeli zaczynamy swoją przygodę w wędkarstwie rzutowym, czyli z nęceniem na tych dalekich odległościach, właśnie kij w takim budżecie przeznaczony do takich początkujących wędkarzy, którzy naprawdę muszą się nauczyć tego rzucania. Jest to naprawdę kij, powiem o proagresywnej akcji, czyli łatwo go naładować, czyli tutaj dla tych początkujących nie będzie żadnego problemu, żeby popracować nad celnością tego nęcenia i po prostu nad odległością, na jakiej łowimy. Horizon X4 w wersji 13-stopowej, tutaj już bym ten kij polecał do naprawdę wędkarzy, tak zwanych zawodowców. Kij o takiej już szczytowej akcji, czyli naprawdę kijem możemy pozwolić sobie na bardzo dalekie rzuty, a co idzie za dalekim rzutem, czyli precyzyjnością tego rzutu w dane łowisko. Kij o takiej, tak jak mówię, szczytowej akcji, bardzo ładnie się, bardzo szybko ten kij się ładuje, oddaje naprawdę dalekie odległości. Blank wykończony w karbonie w połysku, co naprawdę wyróżnia ten kij wśród innych wędek do spombowania. Dolnik z duplonu, czyli tutaj wszystko, żeby nam się ręce nie ślizgały po tym kiju. Wiadomo, to jest naprawdę niekiedy wchodzi w grę parę godzin dobrego spombowania, dobrego zanęcenia łowiska. Nie mogą nam się te ręce ślizgać tutaj. Ten chwyt musi być pewny, żeby ten rzut oddać daleko, oddać go celnie. Trzymam właśnie w ręce prawdziwą petardę wśród spodów Horizon X5, przeznaczony do całej serii wędek naszych topowych. Horizon X5, wersja 13-stopowa. Ma bardzo lekkim blanku, uzbrojony w przelotki antysplątaniowe. Pierwsza przelotka 50 na podwójnej stopce, reszta przelotek wszystko na pojedynczej stopce. Chodzi tutaj o wagę kija. Dolnik oczywiście wykonany w duplonie, żeby nam się te rączki po tym kiju nie ślizgały. Tutaj naprawdę osiągamy naprawdę ekstremalne rzuty. Kij przeznaczony dla naprawdę wędkarzy, którzy żyją z tym spombowaniem, czyli dla profesjonalistów. Można tym kijem naprawdę oddać bardzo, bardzo dalekie rzuty. Co za tym idzie, daleki rzut, ale i celny rzut. Akcja tego kija to szczytowa akcja wchodząca w taką progresywną akcję troszeczkę, czyli naprawdę ten kij bardzo dobrze się ładuje, szybko się ładuje i szybko ten rzuty oddajemy.
Oczywiście do spodów wybrałem sobie kołowrotki, które dosłownie nadają się do tych celów. Ja wybrałem tutaj kołowrotki fx11, czyli kołowrotek bardzo lekki o szpule typu Big Pit. Ta szpula jest bardzo długa, a co za tym idzie, perfekcyjnie nawija żyłkę. Kołowrotek posiada jedną z cech, które naprawdę stawiają go wśród lepszych kołowrotków. Po prostu kołowrotek ma wspaniałą, wolną oscylację. Przy plecionce, gdzie ta plecionka lubi się często kleszczyć, jest to bardzo ważne. Kołowrotek zwija dosłownie zwój po zwoju. Przy dalekich rzutach nie plącze nam się to, a przy okazji mamy to naprawdę perfekcyjne dobrane do rzutów. Po gruntownym przetestowaniu wszystkich czterech modeli kijów, ja wybrałem z pewnością Horizon X5. Narzucałem się dziś trochę naprawdę wszystkimi modelami, miałem styczność z wszystkimi, ale myślę, że ten kij bardzo przypadł mi do gustu. Celność daleko, nie męczy ręki, czyli naprawdę kij, któremu polecam każdemu wędkarzowi. Jeżeli miałbym wybrać kij w stosunkowo mniejszym budżecie, czyli nie martwić się tym, że po prostu w swoim asortymencie miałbym 2, 3, 4 kije do spoda, oczywiście EOS 12 stóp, kij o niskim budżecie, ale naprawdę te 110, 120 spokojnie rzucamy, nie martwimy się o kije. Mam nadzieję, że moje rady pomogą Wam wybrać odpowiedni kij, czyli kupić odpowiedniego spoda. Ja się już z Wami żegnam. Wynęciłem się dzisiaj naprawdę dużo. Wam życzę tego samego, celności i dużej ilości zanęt wyspombowanej na każdej zasiadce. Cześć!